Package is a program for those keen on deep down feelings and stories worth listening to. Extraordinary stories told by ordinary people. With them, we look into the past. As they tell their story, they fill a package with their memories, which symbolize past experiences for them and those their package will go to. This may call forth tears, but often lots of excitement.
Od razu wiem.
Ja wiem! Ej!
Kochana Alusiu, dziękuję Ci za 31 lat wiernej przyjaźni, bez kłótni i intryg i zazdrości.
Dziękuję za daną szansę bycia pełnowartościowym człowiekiem.
Nigdy tego nie zapomnę. Barbara.
Zastanawiam się nad sensem i zacząłem ostatnio wartościować wszystko, co robiłem w moim życiu i bilans nie wyszedł korzystnie.
Nie wiedziałam, że to aż tyle znaczy.
Muszę powiedzieć, że jestem bardzo wzruszony.
Ja pamiętam tylko jej oczy. Oczy, w których było wszystko.
Myśmy tańczyli całą noc.
Rozstaliśmy się i nie widzieliśmy się ponad 20 parę lat.
Widziałam, że każdy sobie myślał, Boże, żebym ja miała taką siostrę. A to tylko ja mam taką.